Cześć załoga, z tej strony Ahito, zapraszam Was do kolejnego odcinka kariery przebudowy, tym razem Lechia Gdańsk. Bardzo często właśnie ten zespół był w komentarzach i wydaje mi się, że to jest najbardziej profesjonalna moja przebudowa. Na początku dostaliśmy ofertę za Duszana Kuciaka, 34-letni zawodnik, dlatego zakupiłem Filipa Kurto. Filip Kurto jest mega niedocenianym, uważam, bramkarzem w Polsce. Zawodnik, który już troszkę świata zwiedził i wydaje mi się, że jest na solidnym poziomie ekstraklasy, a wydaje mi się, że jest ponad. Później dostaliśmy ofertę za Nalepę, więc ściągnąłem zawodnika Hanko, środkowego obrońcę z Spartak Praga. Zawodnik, który wykazuje wielki potencjał, więc może się świetnie rozwinąć. No i także dostałem z Swansea za Artura Sobiecha ofertę. No i oczywiście po 20 kolejkach zajmujemy drugie miejsce. Bardzo to dziwi, że dopiero Legia jest na szóstym miejscu, ale patrząc na to, jak Legia gra i dysponuje potencjałem, powinna być pierwsza, ale jednak nie ma chyba najlepszego trenera, więc zajmuje dopiero szóste miejsce. No i oczywiście największa żałoba w polskim futbolu, czyli Peszko kończy karierę. Szkoda, bo to jest bardzo utalentowany zawodnik, no ale do nas przychodzi za to za pół roku właśnie Sobota, a my zdobywamy drugie miejsce w sezonie zasadniczym. Jeden punkt straty właśnie do Lecha Poznań, więc mamy duże szanse, żeby właśnie odrobić ten punkt i zdobyć mistrzostwo. Niestety przegrywamy z Cracovią finał Pucharu Polski 1-0, Wdowiak niestety nas uszczelił, a Paixão nie wykorzystał rzutu karnego. My zdobywamy za to mistrzostwo kraju, więc będziemy walczyć o Ligę Mistrzów. Jestem ciekawy, czy awansujemy. Mamy już 3 gwiazdki, co mnie bardzo cieszy. No i możecie zauważyć mój kształt. Oczywiście Zalewski to jest wychowanek mojego zespołu. Bardzo ważnym elementem właśnie dla mnie było Lechii Gdańsk szkółka juniorów, żebyśmy co roku rozwijali ją coraz bardziej i coraz więcej zawodników zatrudniali. I tutaj mogliście zauważyć, że Paixão był najlepszym strzelcem, a najlepszym asystentem był właśnie Haraslin, więc te dwie największe gwiazdy chyba w tym momencie Lechii Gdańsk. No i drugi sezon zaczynamy z wielkimi ambicjami. No ale niestety pierwszy mecz Lechia Gdańsk z Zagrzem przegrywa 1-0, a później 3-1, zdecydowanie lepsza drużyna. Wiedziałem, że możemy przegrać, byłem przygotowany na to. No i wypożyczyliśmy zawodnika Luka Plogman z właśnie Bundesligi. Chcieli go wypożyczyć, a ja chciałem mieć drugiego bramkarza. No i też Malmę zagraliśmy pierwszy mecz, wygraliśmy 2-1, no i zobaczymy, jak w rewanszu nam pójdzie. Mam nadzieję, że też wygramy 2-0, więc zagramy w Lidze Europy. Jak widzicie, Malmę wcale nie jest takie ciężkie do pokonania, też szwedzka liga. Ale fajnie, że będziemy właśnie grać w europejskich pucharach. Zajmujemy pierwsze miejsce oczywiście w połowie sezonu. No i jak możecie zauważyć, nie najlepsza poszła nam ta przygoda właśnie w grupie I, bo zajmujemy dopiero czwarte miejsce, ale dużo lepsza grupa od nas, dużo lepsze zespoły, a no niestety nasz kapitan Dowiadujemy się, że kończy karierę po tym sezonie, więc potrzebowałem drugiego napastnika. Redan idealnie właśnie się wpasował w moją filozofię. Młody 19-letni zawodnik, który wykazuje wielki potencjał, więc może się fajnie rozwijać, a przez pół roku ma się nauczyć po prostu grać w tym zespole. Tak samo jak Bogusz, który nie był wykorzystywany w Leeds United. Jego wartość to prawie 1,5 miliona, my kupiliśmy za 970, więc dużo lepsza oferta, wydaje mi się. A także Wolski odchodzi, więc to wszystko idealnie się poukładało. Lechia jest na razie mistrzem po sezonie zasadniczym. Mam nadzieję, że druga faza też nam się uda, choć mamy 13 punktów przewagi, więc bardzo dużo. I zagramy Puchar Polski z Legią Warszawa. Mam nadzieję, że zdobędziemy to trofeum wreszcie. Jak widzimy, wchodzimy na stadion i miejmy nadzieję, że Legia Warszawa niestety, ale może nas pokonać, jest zdecydowanie lepszym zespołem, ale jednak w lidze to my okazywaliśmy się lepsi. My graliśmy mega defensywny system, taki jak Stokowiec troszkę preferuje, dlatego tak właśnie ustawiłem, żebyśmy grali przede wszystkim 0 z tyłu. No i tu możecie zauważyć skład Legii Warszawa, ten Wszołek, który mógłby grać u nas, bo jak widzieliśmy i słyszeliśmy od niego, że albo Legia Warszawa, albo Lechia Gdańsk przez Stokowca, my wygrywamy 2-1, Kubicki i Haraslin do nas strzelają, dla nich Novikovas, co było dużym zaskoczeniem, że Novikovas nie gra w pierwszym składzie, ale Wszołek okazywał się po prostu lepszym zawodnikiem. Tutaj pierwsza bramka, idealne wykończenie właśnie po długim słupku, Haraslin już się cieszy z naszymi zawodnikami. Był strzelił bardzo ładną bramkę, zobaczcie to idealne podanie Kubickiego i tutaj wykończenie właśnie po długim rogu po raz kolejny, więc idealna asysta, ale też bardzo ładna bramka i nasz młody kapitan, czyli Makowski, któremu zaufałem i bardzo często stawiałem w pierwszym i w drugim sezonie, zwłaszcza w tym drugim już był moim kluczowym zawodnikiem i wydawało mi się, że to jest właśnie zawodnik przyszłość Lechii Gdańsk, że to będzie ten zawodnik, który będzie się najszybciej rozwijał, ale także najlepiej. I przyznam się, że tylko jednego zawodnika próbowałem rozwijać, to był Filip Kurtu, żeby miał właśnie złotą kartę, bo jednak poziom 70 to nie był najlepszy. Chciałem, żeby miał 75, więc cały pierwszy sezon przepracowałem z tym zawodnikiem, żeby się rozwinął do poziomu 75. Później, z tego co pamiętam, on się jeszcze rozwinął dwa oczka do góry, więc wow. Sam już się rozwinął w wieku 29 lat. Lechia Gdańsk zdobywa mistrzostwo, więc mamy podwójną koronę i miejmy nadzieję, że w kolejnym sezonie także awansujemy do Ligi Europy. Niestety nasz kapitan, który jest po prostu fenomenalny, to był pierwszy nasz kapitan, oczywiście Makowski był drugi. Panie Show, 35 bramek, niesamowity sezon. I takim właśnie ustawieniem kończyliśmy. Hanka, Malocze, Fila, Mydłowicz, Sobota, ale także przychodzi do nas jeszcze pod koniec tego sezonu Mierzejewski, który kończy właśnie karierę za rok, za dwa i chciał wrócić do Ekstraklasy, pograć sobie, był moim kluczowym zawodnikiem w tym sezonie, co nie są żarty. Mierzejewski naprawdę dawał radę i po prostu strzał więcej bramek od Bogusza, który nie rozwijał się tak, jak ja bym tego bardzo chciał. Dostajemy też ofertę od Zalipskiego, więc zawodnik, który może odejść, ale także z wolnego rynku Zakupiłem dwóch właśnie zawodników, podpisałem kontrakt z dwoma środkowymi obrońcami, a my dostajemy, że Newcastle United za 12 milionów wykupuje niestety naszego Harasnina, dlatego musieliśmy sobie radzić już w pucharach do Ligi Mistrzów bez niego. No i niestety przegraliśmy pierwszy mecz bardzo wysoko, później Przemysław Płacheta, który się wybijał z polskiej ligi, stwierdziłem, że może przyjść do mistrza i tutaj udowodnić swoją wartość. My przegrywamy dwumecz bardzo wysoko, drugi mecz 2-1, dużo bardziej wyrównane spotkanie. A później zagraliśmy z mistrzem Ligi Rumuńskiej. No jak widzicie, daliśmy radę i awansowaliśmy dalej. 1-0, później 2-1, Mierzejewski, Płacheta strzelą bramki, a to jest nasza grupa Hoffenheim, Genk, Besiktas i Lechia Gdańsk, więc bardzo ciężka grupa, ale wydaje mi się, że mamy jakiekolwiek szanse na wyjście z niej. No ale zobaczymy, jak nasza drużyna będzie grała w tych pucharach. Niestety przegraliśmy ostateczne starcie, zajmujemy trzecie miejsce. Besiktas okazał się fatalną drużyną, ale my niestety odpadamy z trzeciego miejsca. Klupś to jest kolejny zawodnik, który przychodzi do nas. Zawodnik, który był w lidze, z tego co pamiętam, właśnie tureckiej za prawie 5 milionów. Bardzo duży transfer, ale mieliśmy pieniądze za Harasina i paru innych zawodników. Po zasadniczym sezonie zajmujemy pierwsze miejsce, później oczywiście wygrywamy 6 spotkań, jedną remisujemy, 101 punktów, no i my zdobywamy mistrzostwo kraju. Później rozgramiamy po prostu Cracovię, z którą przegraliśmy w pierwszym sezonie Puchar Polski 3-0, więc fantastyczny wynik dla nas. No i cały czas budujemy tą drużynę. Ten zawodnik, który zastąpił Paixão, świetnie się spisał, 33 bramki, 4 asysty. Chciałem na pewno wzmocnić atak w następnym sezonie, ale Makowski też 17 bramek, 18 asyst, a Mierzejewski, choć ma już swoje lata, 15 bramek, 8 asyst, więc to wszystko dobrze wyglądało. Oczywiście Bogusz starał się grać pierwsze skrzypce, nie zawsze mu to wychodziło. No a tu możecie zauważyć, że nasza Lechia Gdańsk już ma 3,5 gwiazdki i prawie już ma wszystkie złote pozycje, a o to mi chodziło, żeby właśnie kończyć przynajmniej z tymi 4 gwiazdkami. No i oczywiście to nie jest Legia Warszawa, więc to jest troszkę gorsza drużyna na start, żeby ją rozwijać. Pamiętacie, jak szybko to przechodziło w Legii Warszawa, tutaj jest troszkę ciężej. A jak potrzebowałem napastnika, zgłosiłem się po Karola Świderskiego, który jest gwiazdą Ligi Greckiej, ale stwierdziłem, że przyda nam się, ale także wykupiła nam Braga Jarosława Kubickiego, trzeba zatrudnić jakiegoś środkowego pomocnika, no ale także dostaliśmy nie do odrzucenia ofertę ze Standard Liège, no ale także dostaliśmy ofertę za kolejnego naszego środkowego obrońcę, więc zaczynały się ogromne kłopoty. Na szczęście dla nas jakokolwiek sobie poradziliśmy właśnie z Midland, pierwszy mecz 2-1, a później przyszedł do nas Wankiewicz, który nie grał właśnie w lidze włoskiej, nie przebił się do pierwszego składu, więc kupiliśmy go za 6 milionów i 400 tysięcy, a później zremisowaliśmy już z Wankiewiczem w pierwszym składzie.
I jak możecie zauważyć, naprawdę to dobrze wyglądało. Przeszliśmy przynajmniej tą pierwszą rundę. Później Mikola Moro do nas przychodzi. Mieliśmy ogromne pieniądze, musiałem zainwestować w młodych zawodników, ale także doświadczonych na ofensywnym pomocy, bo jednak Mierzejewski tracił overall, a Bogusz się nie rozwijał tak jak chcieliśmy. Dlatego Stanciu do nas przychodzi, rumuńska gwiazda. My niestety przegrywamy pierwszy mecz z Celticiem. Wiedziałem, że Celtic może być jeszcze za silnym rywalem, no i niestety pojechaliśmy tam do Szkocji i dostaliśmy 3-1, więc znowu zostaje nam Liga Europy, a tutaj Krzysztof Zalewski dostaje świetną propozycję, 19 milionów i musiałem po prostu skorzystać. My zagramy w grupie z Marsylią, z Benficą i Malmö, którym wyeliminowaliśmy rok temu, więc na pewno będzie chciała nam się odwdzięczyć wygraną właśnie Malmö. Niestety tak się nie wydarzyło, dla nich oczywiście. My zajmujemy trzecie miejsce, jednak Benfica i Marsylia mają zdecydowanie lepszych piłkarzy, a tutaj dowiadujemy się, że Adrian Mierzejewski kończy karierę. No ale także kupiłem Kamila Jóźwiaka. Kamil Jóźwiak grał w Lechu Poznań. Jak w pierwszym sezonie Lech Poznań prezentował cokolwiek i walczył z nami o mistrzostwo do ostatniej kolejki, to później się po prostu posypał w kolejnych sezonach i nic nie potrafił zdobyć. Dlatego Jóźwiak chciał odejść. Postanowiłem go zatrudnić, ale także widzieliście, że podpisałem za darmo bramkarza Dynamo Zagrzeb, który jest po prostu rewelacyjny i miałem nadzieję, że to właśnie on da nam ten przeskok do Ligi Mistrzów. Oczywiście wygrywamy ligę, co jest naszym priorytetem. No, oczywiście Zagłębie Lubin zagrało z nami finał Polski po bardzo wyrównanym spotkaniu. Lechia Gdańsk wygrywa 1-0, a u nas najlepszym zawodnikiem i najlepszym strzelcem okazał się Raden, a wydaje mi się, że najlepszym zawodnikiem chyba był Stanciu, 17 bramek, 13 asyst. Makowski oczywiście rewelacyjny jako defensywny pomocnik, 13 bramek, 11 asyst i się też dobrze klub pokazał, 9 bramek, 11 asyst, więc to naprawdę dobrze wyglądało, 4 gwiazdki już naszego zespołu, a tu możecie zauważyć, że nadal jest właśnie Kurto jako bramkarz, oczywiście teraz zostanie zastąpiony i będzie zdecydowanie lepszy, ale mamy tego drugiego bramkarza jakby co. I także stwierdziłem, że musimy troszkę iść na zakupy z tego powodu, że mieliśmy bardzo duży budżet. No i za 17 milionów kupiliśmy lewego obrońcę z Czech, który miał bardzo duży potencjał. Klimczaka, który był w lidze chyba hiszpańskiej, bardzo utalentowany prawy obrońca z Polski, ale także dostaliśmy propozycję za Stanciu. Stanciu, który nie najlepiej się pokazał, inaczej, był gwiazdą Ekstraklasy, dlatego przeszedł do innego zespołu, do lepszej ligi, tak jakby. Oczywiście liga u nas też się fajnie rozwijała, to trzeba powiedzieć, że każda drużyna podnosiła poziom, zwłaszcza Wisła Kraków miała prawie 3,5 gwiazdki. Legia chyba miała 4, więc to dobrze wyglądało, a my przechodzimy bez problemu pierwszą rundę, pokonując w dwumeczu 8-0, coś niesamowitego. A tutaj możecie zobaczyć, że Fenerbahce kupiło Przemysława Płachetę za 11 milionów, więc bardzo duży transfer.
Sadilak, Makowski, Klubś, dwie bramki i Jóźwiak. Te skrzydła to naprawdę był nasz niesamowity atut. A tutaj możecie zobaczyć, że Bogusz, który grał jako defensywny pomocnik, strzelił bramkę i wygraliśmy 4-1. Zagramy w Lidze Mistrzów z Tottenhamem, Bayernem, PSV i Lechia Gdańsk, więc wow, niesamowita grupa. Wydaje mi się, że trzecie miejsce możemy jakokolwiek powalczyć, ale jednak dużymi nadziejami nie przystępujemy właśnie tu do tych rozgrywek. 58 punktów. No i niestety ostatnie miejsce, 1 punkt, 1 biedny remis, który wywalczyliśmy chyba w ostatniej kolejce, ale jednak nie żegnamy się zerowym kontem. 88 punktów, 1 remis, 1 przypadkowy remis, później drugi remis, ale mamy 107 punktów. Pierwsze miejsce oczywiście mistrzostwo, wygrywamy znowu z Zagłębiem Lubin. Puchar Polski znowu po bardzo wyrównanym spotkaniu. To była drużyna w ogóle pucharowa, to Zagłębie Lubin, bo ona nie była jakaś fenomenalna właśnie w lidze, ale fenomenalnie radziła sobie w Pucharze Polski. Tu możecie zauważyć, że Klubś był naszym najlepszym zawodnikiem, prawoskrzydłowym, Makowski 25 bramek, ja go podziwiam, rozwijał się niesamowicie, już miał 82 overalla, ale możecie zauważyć, że większość moich zawodników już miała powyżej 80 overall. Majer, Jóźwiak, Sadilak, Fila, Liwakowicz, Majer, więc naprawdę niesamowita paczka była w tej Lechii Gdańsk, ale mówię, poziom polskiej ligi naprawdę był wysoki, dlatego mogłem zatrudniać coraz lepszych zawodników, zwłaszcza że ci zawodnicy, którzy nie mogli grać na przykład w Lidze Mistrzów, u mnie mogli. Dlatego zakupiłem za 13 milionów po prostu na promocji Jan Bednarek, który jest warty 22 miliony, ale miał właśnie klauzulę wykupu za 13 milionów. Stwierdziłem, chodź do nas, czemu by nie, zrobimy właśnie środek obrony taki polski i oczywiście tym trzecim był Bakayoko. Klub Świderski 2-0, później z Ligą Szwedzką, jak się nie mylę, wygraliśmy też 3-0, Świderski dwie bramki z ławki rezerwowych. Później zremisowaliśmy 1-1, niestety Moro i Fila doznali bardzo ciężkich kontuzji. A my zagramy z Barceloną, z Manchester United, Szachtarem Donieck w grupie Ligi Mistrzów. No i chciałem wam pokazać przynajmniej jeden mecz z Ligi Mistrzów, z tego powodu, że no bo jednak nie mamy szans zdobyć Ligi Mistrzów, a jednak to wszystko fajnie się zadziało i zwłaszcza to, że chciałem wyjść z Ligi Mistrzów. To był mój cel najważniejszy, żeby właśnie zakończyć odcinek wyjściem z Ligi Mistrzów. Pierwsze spotkanie wygrywamy właśnie, gra na legendarnym jak coś, 2-1 z Manchester United. No jak widzicie, bez porażki, bez remisu kończymy ten jesienny okres właśnie na górze tabeli. No oczywiście zajmujemy drugie miejsce w ogóle. FC Barcelona 4 zwycięstwa, 2 remisy, 14 punktów, Lechia Gdańsk 3 zwycięstwa, 1 remis, 2 porażki, drugie miejsce, pokonujemy Manchester United i niestety po bardzo wyrównanym spotkaniu z Romą odpadamy.
Ale to był jednak fenomenalny sezon, uważam. W dwumeczu przegrać z Robą to nie jest wcale wstyd, a ta drużyna naprawdę się niesamowicie rozwija i ten projekt jest niesamowity. A jak oczywiście spodoba Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, a jak jesteś nowym widzem, zasubskrybuj mój kanał. No i 109 punktów zdobywamy Mistrzostwo Kraju po raz kolejny. Czy zdobędziemy puchar? Za chwilę się okaże. Mam nadzieję, że tak. No i wygrywamy 4-0. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i udanego Sylwestra. Cześć!